Ale już jesteśmy z powrotem.
Ale jesteście z powrotem w nowym pliku, czy?
W nowym pliku, tak, bo tamten oczywiście się już...
No, będą dwie części.
No, trzeba będzie...
No witajcie po raz drugi. Przykro nam, doszło do takiej sytuacji.
Tak, doszło do sytuacji, że Paweł naklikał.
No, moja wina przez ten telefon, którego nie można ruszyć.
Znaczy, bo nawet nie wiem, co dotknąłeś, szczerze mówiąc. No dobra, zobaczymy.
No tu, tu gdzieś.
A tak, no bo to jest włącznik. To jego to, bo trzeba nosić za ten, za, za statyw. O, ktoś nawet dołączył z powrotem, dzień dobry.
Chciałem go... Dzień dobry.
Tak, mieliśmy mały problem i wyszło jak wyszło, jak zwykle.
Dzień dobry, dzień dobry.
No. Także, także, także u nas bez problemów to nie ma streamu. Dziękujemy. No. Ktoś może w końcu dołączy do nas z powrotem.
Także no taka sytuacja jest, no co wam mogę powiedzieć. Ło.
A tej kapusty jest dużo.
Tej kapusty wbrew pozorom jest dużo, tak, ona to jest taka...
No.
Ona tu jest taka zbita bardzo. Nie wiem, kto ją bił.
No bo ona w beczce uciskana stopami była najprawdopodobniej, albo czymś.
A, tu faktycznie będzie cały garnek tej kapusty.
Nie no, już teraz Gosia jest poza tą jeszcze jedna osoba, więc nawet dwie są, więc jest spoko. Chyba że to ty jesteś z dwóch urządzeń, ale nie wydaje mi się.
Tak może być, tak może być.
Zobaczymy. No do, dobrze, no wyszło jak zwykle. Co zrobisz? Uczymy się na, na błędach. <laughs>
Szkoda, że swoich.
Nieważne. Jakie są najważniejsze. Dobrze, no aha, kroisz tą kapuchę, dobra.
Dobra, to resztę tylko dodaję, tak jest.
Mm.
Moi drodzy, ma by, miało być prosto, jest prosto.
Miało być proste, jest proste. No dobra, to chyba trzeba tam trochę więcej wody dolać, czy trochę starczy. Muszę to obejrzeć.
Ja myślę, że jest. Jest wystarczająco.
Nie, no dobra, jest wystarczająco wody. No.
Jest, jest.
Dobra.
No dobra.
No. Poka tą paczkę.
Proszę bardzo.
Pachnie to kiszoną kapustą. O Boże, jak pachnie grzybami.
No i dobrze, no o to chodzi, żeby to była aromatyczna kapusta.
No. Do tego dodamy kilka tych zieli angielskich.
Aha, i listek laurowy.
No i ze dwa, trzy listki laurowe i będzie gitowe.
Tak jest.
I będzie fantastycznie.
Przykrywamy i ma się dusić tak przez jakieś dwie godzinki.
Chyba dwa starczą, bo duże są. Mamy jakąś przykrywkę? Tutaj są, już dobra mamy.
Tak, tak, jest.
Jest, jest.
Czy ma się dusić do momentu, aż co? Aż kapusta będzie miękka, czy aż co? Tego nie uściśliliśmy, ale niech się dusi, zobaczymy.
Dobra.
Dobra.
Przechodzimy w takim razie do pozycji siedzącej, bo w ten sposób nic nie spieprzymy. Chyba.
Chyba tak, ja ustawię, możesz usiąść, tak, w ten sposób może nic nie spieprzymy.
<laughs> Ah.
No dalej, bo ktoś jeszcze jeden wrócił, dzień dobry.
Dobra, moi drodzy, no chwalimy się, co jemy, co jemy na...
Taki dziwny, znaczy co jemy na święta, tak, z ciekawostki.
Co jecie na święta? Czym się obżeracie na święta? Przy czym nie chodzi nam o, yy, o Wigilię, tylko w ogóle o święta, no.
Ogólnie się na przykład robi... Przecież nie mogę powiedzieć, bo to miał być rebus.
No galaretka, z, z, teraz, no wiadomo, bigos, no... <gasps> Zapomnieliśmy o czymś.
Tak.
Zapomnieliśmy o czymś, przecież my mamy jeszcze jebu, rebusa.
Jebusa mamy, tak.
Rebusa mamy.
Ale na szczęście mało osób nas ogląda, więc może nie ogarną, że, że zasugerowałem coś nie, nieważne.
Cio, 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 nic nie zaszło, nic nie zaszło. Y, mamy rebusa.
Nic nie zaszło. Tak, mamy rebusa, tylko z tym rebusem musimy tam wrócić.
To musimy...
Panu.
Nie no, mamy skomplikowany dzisiaj stream.
Doj... Mamy dzisiaj skomplikowany stream i rebus.
Skomplikowany dzień, wszystko nam się tutaj rozsmarowuje, no. Taka historia tuż przed streamem, nie będziemy wchodzić w szczegóły.
Tak, nie będziemy wchodzić w szczegóły, bo, bo nie mają nic wspólnego z tym, co będziemy gotować dzisiaj. W ogóle ta kapusta się będzie jeszcze z godziny tam pyrkać, także no.
No, z dwie godziny, także nie zobaczycie nas jak jemy, chyba że potem sobie fotki zrobimy. No chcieliśmy was spytać, co jecie na święta, czym się obżeracie na święta i nic, i nic.
Nic, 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 bo, bo wszyscy uciekli, bo się zepsuło.
Nic.
Ale to nieważne, ktoś się zaraz, zaraz się odnajdą.
Zepsuliśmy streama.
Ech, to się zdarza, no co zrobisz. A po, poza tym tak, no to u nas się je śledzie, to na pewno z takich rzeczy.
No.
Sałatka jarzynowa też zawsze.
Aha.
Eee, co jeszcze ciekawego, mamusia w tym roku serniczek robi.
No serniczek, czyli to jednak takie dyżurne ciasto jest.
Tak.
Aha.
Dlaczego mój telefon dzwoni?
Nie wiem, ktoś do ciebie dzwoni.
Ale miałem wyciszone wszystko. Czemu on do nas... Czy jak tam odbiorę?
A ja nie wiem.
Co się stanie? Nie, nie będę... Nie, nie, ten, ten. W ogóle nie wiem, czemu to się... Jest wyciszone, więc także elo. Także spoko. No. No dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. No. Eee, no.
Także, no, czym się obżeracie?
A u, u was, u was tego co wiem, to sushi jest, tak?
Kontynuuj.
Na Wigilię.
Znaczy, sushi mieliśmy taki swego czasu pomysł, żeby... To na Wigilię, żeby przynieść do, do rodzinki, która tam ma same postne potrawy bezmięsne, żeby się wkraść z sushi. I to był ciekawy pomysł.
W sumie.
Bo to w sumie jest ryba. W sumie jest wszystko.
To ryba, no to w sumie no postne, chociaż, że tak powiem, bez sensu to, ale niech będzie, no.
Postne, ale bez sensu. No ale no Jezu. Niektórzy ludzie poszczą.
Jasne.
Ale to pachnie. Czy to już można jeść?
No nie, no nie. Cała, cała filozofia z tą potrawą polega na tym, że ona jednak musi się tak porządnie pogotować. Jak to się czasami mówi, przegryźć, tak? Te smaki muszą się wymieszać porządnie ze sobą. To musi się wszystko zagotować, tam muszą zajść te reakcje chemiczne.
I ona, ta, ta kapusta chyba musi się, że tak powiem, zmięknąć przy okazji też.
No trochę tak, trochę tak.
Zdecydowanie musi zmięknąć. Myślę, że to...
Trochę tak. Ja generalnie bardzo lubię kiszoną kapustę i to jest bardzo fajna rzecz właśnie, właśnie w okresie zimowym. Jest bardzo tanim rozwiązaniem, zdrowym rozwiązaniem. Polecamy, tak, polecamy. No ale to co mamy? Sałatkę, śledzie, sernik, galaretkę. Czym się jeszcze obżeracie? Wiadomo, że jakimiś słodyczami, no wiadomo. I o, alkohol, marcepanem.
Yy, marcepanem. <laughs> Rodzynki w czekoladę.
Co z tym marcepanem? Rodzynki w czekoladzie. Yy, śledź nie w czekoladzie, nie.
A wiesz, że się robi coś takiego? Czy śledzia z gorzką czekoladą? Ja myślałem, żeby to zrobić kiedyś. Śledź z gorzką czekoladą. On nie jest słodki, tam czekolada jest, wiesz, gorzka w ogóle nie ten, jako, jako dodatek. Myślałem kiedyś, żeby to spróbować zrobić, bo to brzmi jak...
Swoją drogą, czy czekolada jest jedzeniem postnym?
No dlaczego nie? Nie ma w czekoladzie tłuszczu. A nie, jest, przecież to jest zwierzęce. Ale to jak już tak...
Jakie zwierzęce?
A z czego jest mleko? Z czego masz mleko?
Okej, mindfucka mam.
Z czego masz mleko? Na przykład czekolada mleczna jest z mlekiem. I co? Jest postna czy nie w tym wypadku?
Zdojonych czekolad.
Zdojonych czekolad. Wydojone czekolady.
Cius.
Te.
Nie, no to jest tłuszcz, który jest w kakale, no zlituj się, zlituj się, no to jest tłuszcz kakaowy. Chyba że jest odciągnięty i oszukują, dodają tam zamiast tego y, oleju.
Z silnika chyba.
Nie, no takiego oleju, no. Y, no normalnego oleju, no ole, olej, nie jest to jest olej?
Jakiego kurwa oleju? No wiem, co to jest olej, ale co to ma wspólnego, czy jest postne, czy nie?
Olej. No nie wiem, chyba, chyba wszystkie słodycze są uważane za niepostne. Nie? Nie jest tak?
Nie wiem w sumie. No ale przecież były na Wigilię się placek zawsze piekło jakiegoś albo coś.
Chociaż to jest, by byłoby oszustwo, bo w kuti jest y, miód, więc to jest oszustwo.
Miód.
To dlaczego czekolada miałaby być...
No ale miód?
Y...
No właśnie, to jest...
No bo w czekoladzie może być mleko, jak jest mleczna.
Ale nie jest, zakładamy, że to jest czekolada, bez mleka, tak? Bez mleka.
To mleczna czekolada jest bez mleka?
Nie, ale dlaczego mleczna?
A dlaczego nie? Ludzie też jedzą mleczną.
Ale mleczna to jest patolstwo, daj spokój, to jest jeden, jeden taki...
Ale to jest, ale to nie znaczy, że to nie, tego nie ma, no to się istnieje.
Dobra, ale jak mówisz o czekoladzie, to przede wszystkim masz na myśli czekoladę. Koniec. Bez żadnych dodatków, bez niczego. Dopiero potem są różne wariacje. Masz czekoladę, najlepiej ciemną. Dobra. I teraz to jest dobre na, jako postna potrawa, czy nie?
No ale tak po prostu tabliczka czekolady na stole?
Nie wiem.
Czy, czy chodzi ci jako dodatek do czegoś? Bo ja już...
Na przykład posypkę czekoladową. O.
Do tego śledzia?
No, jeśli mówisz, że to dobre.
Nie wiem, no ja widziałem przepis i to jest dość popularne, śledź czekoladowy w czekoladzie.
Słuchaj, ja wczoraj od znajomych dostałem, z Belgii przywieźli posypkę czekoladową, która ponoć jest robiona z wysokiej klasy czekolady, takiej z wysokiej półki. Takiej czekolady,
A ja w ogóle powiem ci tak, bo mamy, mamy...
czekolady. I to jest posypka, którą można dodawać właśnie do potraw i to jest taka czekolada pełnowartościowa.
Ja w ogóle powiem ci tak, że mamy, mamy kolegę w Belgii, on nam parę razy przywoził czekolady różne, czekoladki i tak dalej, te belgijskie takie prawdziwe i tak dalej.
Bez żadnej ściemy. No. Aha.
I ja się osobiście zawiodłem.
Zawiodłeś się.
Tak, nie były, wcale nie były lepsze niż nasz, nasze polskie i tak dalej.
Czekaj, przetestujemy. Ja mam tą posypkę.
Po prostu wcale nie były jakieś wybitne. Smakowały jak każda inna czekolada, składu nie miały wybitnego, a przywiózł nam i takie droższe i przywiózł nam też takie marketowe odpowiedniki ich, ich, nasz, ich naszego Lidla ichniejszy.
No i to jest ponoć, to jest ponoć taka posypka high, high.
A, to są te takie wiórki czekoladowe.
Wiórki, tak, no mówię posypka. I to jest ponoć, yy, to nie jest komercyjny szajs robiony z cukru i oleju, tylko że ponoć to jest yy, najwyższej jakości ciemna czekolada belgijska, taka czekolada, czekolada z wysokiej półki.
Okej.
I to jest posypka, którą można posypać sobie na przykład masło orzechowe, tak?
A to jest taki fajny otwieracz w ogóle, żebyś nie otwierał całego.
No, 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 no. Ty, także, no to jest, y, tutaj zobaczmy, taki, o, o, taki dzinks. Okej. A, to jest, a i słuchajcie, o, tu się robi taki, o. Widzicie? Wam pokażę. Taka szufladka. No, to jest taka faktycznie, boję się to mocniej pociągnąć. Teraz czekaj. Tylko że nam się zamyka, no. To daj, daj, daj łapkę ci nasypię trochę.
O, dobra.
I po...
Okej, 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 okej. Starczy.
Nie, nie.
No i to, to nie chcę kil...
Starczy to jest uwiąd. Czekaj, masz.
Mam kilogram teraz wiórków czekoladowych.
I powiedz mi, co o niej myślisz. Mhm.
Hmm?
Mamy w kieszeni.
W kieszeni masz.
Nasypałem się.
Wiesz, ale to trzeba zjeść, bo to ci się rozpuści. Mm, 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 mm. Hmm. Hmm. Nie powiem, czy to jest postne jedzenie, czy nie?
To, co mi się wydaje, że to nie jest w pełni gorzka czekolada.
Nie, ona jest...
Jest z czymś.
A.
Znaczy, że jest z cukrem albo posłodzona dodatkowo, albo coś.
Nie no, gorzka czekolada też jest z cukrem.
Znaczy...
Tu chodzi o proporcje. Ale tak, ona jest, to nie jest gorzka. Mm, bardziej...
Znaczy ona, to jest gorzka, znaczy nie jest gorzka, ale jest...
Ona mi bardziej przypomina smaku deserową.
Boże, zapomniałem, że rozróżniamy coś takiego faktycznie. Że mamy i gorzką, i deserową czekoladę i to są dwie różne rzeczy.
Mhm. To jest bardziej deserowa.
Czyli de-, a deserowa to jest duża ilość kakao, ale z cukrem, nie?
Ale... Um, bardziej słodka, tak. Nadal ciemna czekolada, ale, ale bardziej sło-, słodsza. Więcej cukru.
Ła, pospadały te ze mnie.
No i, i co, do śledzia?
No nie wiem, bo w sumie nigdy nie jadłem śledzia z czekoladą.
Ja też nie, tylko nie wiem, czy, czy bym chciał. Mieszasz tam tą kapustę?
No właśnie ją mieszam, no.
Ale co, nikogo nie ma. Nie chcecie rebusa zobaczyć?
Nikogo nie ma, bo oni wszyscy chyba myślą, że się po prostu skończyło i może nie widzą nowego streama.
No spieprzyliśmy streama, no.
No trudno się mówi, Jezu, no.
Mieliśmy tyle dobrych chęci i co? I nam telefon wpadł do kapusty.
<laughs> Ale myślę, że to nie ma znaczenia.
Bo to Maćka telefon, więc to nie ma znaczenia.
Myślę, że to po prostu nie ma znaczenia. Głównie z tego powodu, że skoro i tak nikogo tu nie ma, poza Małgorzatą, którą pozdrawiamy serdecznie, bo z dwóch kont pewnie siedzi, skoro za dwie osoby to oglądają.
Nawet jej już nie ma.
Nie no, są dwie osoby oglądają. Eee, to zrobimy po prostu inaczej.
Aha.
Otóż zrobimy inaczej. Skończymy tego streama zaraz, bo i tak nikogo tu nie ma. A,
Wyjdziemy na taras, wrócimy zaraz.
a zrobimy inaczej. Zrobimy zaraz y, zdjęcie naszemu rebusowi i wrzucimy go na Facebooka.
Aha. I zgadujcie.
I tam sobie zgadujcie. Zrobimy rozwiązanie na następnym streamie.
Zgaduj. Zgaduj zgadula.
To raz, a dwa wrzucimy tam, tam też po prostu krótki filmik, jak żremy tą kapustę.
I to tyle w temacie.
Tak, tak mi się wydaje, no bo...
Chcieliśmy z wami pogadać o jedzeniu świątecznym, nie będziemy gadać, bo was nie ma.
Bo zepsułeś.
Idziemy. Idziemy, zabieramy naszą posypkę, idziemy.
Dobrze, idziemy.
Do śledzi będziemy ją mieli.
Idziemy. Do widzenia. Nic nas nie obchodzi.
Do widzenia.
Żegnamy.
Nie, nie lubimy was. Idźcie.
A wy nas też, no.